Przeprowadzamy ten proces uwalniania. I ten proces uwalniania powoduje, że to, co nam nie służy, wylewa się z tej szklanki. Wylewa się. I ta szklanka zostaje do, do połowy ubrana z wody w całości, bo to wszystko zależy na, na to, jak jesteśmy przygotowani na dany proces. I teraz zobaczcie, co dzieje się fantastycznego. Tą praktykę, którą poruszyliśmy, dotyczącą wdzięczności, właśnie warto zastosować tutaj po tym procesie. I dzieje się to, że nie mamy tak naprawdę uczucia pustki, jesteśmy wypełnieni wysokowibracyjnym uczuciem, które tak naprawdę pracuje w naszej przestrzeni, bo też zobaczyliście, jak to łatwo jest zaimplementować, jak to łatwo jest zastosować, żeby ta wasza przestrzeń radowała się razem z wami. Więc tak to właśnie wygląda w całości. Dlaczego właśnie ta wdzięczność? Dlaczego to jest powiązane? Jakie to daje efekty? Dlaczego to jest skuteczne? Na to macie tutaj odpowiedź. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o praktykę. I zobaczcie, to co Paulinka robi, no to jest naprawdę fascynujące. Ona gromadzi ludzi, tak, robi różnego rodzaju konferencje, tak naprawdę jednoczy, jednoczy te nasze dusze, które po prostu gdzieś tam sobie biegały, ale są razem teraz, dzięki właśnie tym metodom, bo, bo Paulina też zajmuje się masażem, tak? Zajmuje się wieloma różnymi fantastycznymi rzeczami, które dają przestrzeń i wolność na to, żeby nas jednoczyć.
Ba- bardziej to są też takie sesje jasnoczucia i po prostu to odczuwanie drugiej osoby, nie? To, to też jest takie bardzo, bardzo ciekawym elementem. To też do mnie w życiu po prostu przyszło, więc
I, i wiecie co? My wszyscy mamy tak naprawdę zbieżne historie swojego życia. Kwestia doświadczania niektórych rzeczy, ona całkiem się zmienia, bo każdy z nas jest gotowy na coś innego. Natomiast każdy z nas jako istota przyszedł na ten świat po to, żeby cieszyć